Ale, ale widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Karty piętnaście i w dzisiejszym odcinku gramy w Stumble. Gramy w Stumble Guysa. Dawno nie było Stumble Guysa, ostatni Stumble Guys był w grudniu, więc dzisiaj nagrywam Stumble Guysa. Na początku otwórzmy sobie jakiegoś spina, bo bym też zmieniła też skina, lecz na razie nie mam takiego jakby fajnego skina, którym mogła grać, bo mam cały czas stare skiny, nie mogą mi dropnąć jakieś fajne. Niestety mam pięć klejnotów, ale było blisko wyjątkowego. No, ale trudno. I z, właśnie zostawcie łapkę w górę, ogólnie widzowie, bo ogólnie bym sobie otworzyła Stumble Pasika. Ale na razie nie będę tego otwierać, bo mi się nie chce, nie żartuję. Więc ja otworzę Stumbla, pa, Stumble Passa, aktywuj. Yy, nie mogę aktywować Stumbla? A, nie mogę aktywować Stumble Guysa, super. No, ale trudno. A więc zmienimy skina przynajmniej. Dobra, nie wchodzę do... Czemu w ogóle schodzę do znajomych? Co ja, co ja robię w ogóle? Legendarne, mm, mityczne, nie mam, nie mam żadnych mitycznych. Zdobywam nowe skórki. Można zdobyć nowe skórki. Jeżeli wy widzowie chcecie też zdobyć skórki, to zapraszam do Stumble Guysa. Tam są fajne rzeczy. I ja wam teraz na chwilę pokazuję, jak to może być, przynajmniej wyglądać. Ubieramy tego skina i lecimy gierkę grać. Ogólnie widzowie, subujcie kanał. Subskrypcja, łapka w górę, bo ja jestem szczęśliwa, jak subskrybujecie. Ogólnie będzie niedługo vlog. Tak, niedługo będzie vlog. A wy oczywiście wpadajcie jeszcze na kanał widzów Wiktor jeden jeden Pro Games. Tak, tak nazywa się ten kanał. Nie pytajcie się mnie, bo ja tej nazwy nie ustalam, tylko mój chłopak. Więc nie pytajcie się mnie, dlaczego to się tak nazywa. I mamy mapkę. Nie wiem, czy to przejdę, ale mam nadzieję, że się uda. Sorki, widzę, jest lagi, ale pamiętacie, że w tamten film też były duże lagi. Po prostu ja mam lagi w Stumble Guysie i to nie jest moja wina. Po prostu ja mam po prostu mało internetu. Więc jakby ktoś do mnie dzwonił, widzowie, to niestety bym musiała przerwać odcinek, ale później wrócimy do niego. O, i robimy oczywiście, widzowie, trika. Oj, ale trik! Dobra, mam nadzieję, że on mi się uda. Okej. I ogólnie widzowie, wpadajcie również na grupkę, znaczy je, nie na grupkę, Boże Święty. Wpadajcie też również do Robloxa, bo niedługo będą filmy regularnie się pojawiać. Ogólnie za chwilę Wam po, podam rozkład filmów, bo niektórzy nie wiedzą, jaki jest rozkład filmów i na przykład nie zdążają na filmy. Filmy są o codziennie o osiemnastej trzydzieści albo o piętnastej trzydzieści, chyba że zdążę szybciej, to wtedy będzie jakby wcześniej filmy będą wrzucane.
No ale niestety na razie wrzucam tak, mm, no nie codziennie. Niestety nie codziennie mogę wrzucać filmy, bo wiecie widzowie, czas, brakuje czasu. Po prostu czasu brakuje. Jakby nie brakowało, to możliwe, żeby filmy były wrzucane regular, regularnie. Tak. Jutro też ogólnie widzowie będzie film z prawdziwego życia. Taki mini, mini jakby vlog. Ogólnie widzowie dzisiaj miałam jeszcze wrzucić jeden film, ale nie wiem, czy się wyrobię. E, może dzisiaj wrzucę ten, znaczy dzisiaj nagram film, a jutro go wrzucę, bo ja muszę nagrywać na zapach ogólnie widzowie. Na zapas, Jezus, czemu ja mówię na zapach? Na zapas muszę nagrywać, więc ja po prostu nie umiem się wysłowić. I ogólnie widzowie, jak wygram tą gierkę, to kup, kupimy sobie coś za klejnoty. Ale raczej nie wygram. Czemu mi się? Albo mi się zlagowało, widzowie, niestety lagi. Niestety lag, lagi mam, niestety. Też bym chciała ich nie mieć, lecz niestety je mam, okej. Dam radę. No nie, kurczę, odpadłam. No ale trudno. Widzowie, mówi się trudno, żyje się dalej. Ile ogólnie ten film trwa? O, cztery minuty. Więc widzowie, ogólnie mm, fajnie by było otworzyć sobie Stumble Passa, lecz nie wiem, czy mam go aktywowanego. Nie mam jeszcze. Znaczy, czekajcie widzowie, bo mam reklamę. Okej, widzowie. Witam was widzowie po przerwie, dlatego że po prostu te reklamy tak długo trwają i musiałam się męczyć. Uuu! Widzę, że mamy tu... Uuu, nie mogę się doczekać, że będzie to sto dwadzieścia. Muszę sobie gry, de, grę, de, grać w grę, wtedy będę miała więcej. Ogólnie to jest mój skin. Ogólnie mam e, aktywowanego, aktywowanego, aktywowaną grę i mam po prostu jakby jak mam aktywowaną, to tam jest jakby inne niż tej nieaktywowanej grze. <clears throat> Przed chwilą właśnie sobie zaktualizowałam. No i ogólnie widzowie, ogólnie Krystian bardzo rzadko wrzuca filmy. Ogólnie widzowie, czy byliście na najnowszym filmie Krystiana? No proszę was widzowie, wejdźcie na film Krystiana. Po prostu oglądnijcie wszystkie filmy od początku. Wtedy będziecie wiedzieć, jak ja się nazywam, jak się nazywa Krystian. Bo Krystian ma więcej ogólnie filmów niż ja. Bo jakby, znaczy ja zaczęłam wcześniej nagrywać, lecz po prostu on wrzucał praktycznie codziennie wakacje, a ja bardzo rzadko wrzucałam. Ogólnie w, e, w wakacje zdobyłam bardzo, chyba cztery filmy w wakacje. Jak się skończyły wakacje, to miałam cztery filmy, a Krystian miał chyba z, z trzydzieści, czy tam nie wiem, bo on bardzo, bardzo często wrzucał filmy i teraz dlatego mm, ma więcej filmów ode mnie. Ale to da się nadrobić, widzowie. Da się nadrobić. W kolejne wakacje nadrobimy sobie to.
No jak mi się oczywiście uda, widzowie, bo czasami po prostu nie mam czasu nagrywać, dlatego wiecie, ja chodzę też na zajęcia, jestem dzieckiem. I na przykład też mam różne zajęcia. I odpadają, i odpadające. No niestety odpadam od razu. Ale widzowie, nie przejmujcie się tym, bo to wcale nie jest takie straszne, jak się wydaje. No i teraz musimy... Ej, ale skoro teraz nabrałam expa, zobaczcie. Ja to wychodzę sobie i zobaczcie. Mamy odbierz i mamy tu i pyk, i pyk. I nie mamy w ogóle misji, ale nie, brakuje wam bardzo mało do Stumble Passa, więc może zagramy jeszcze jedną gierkę, a potem sobie coś kupimy. Bo na pewno trzeba coś dziś pokupować. Coś, to, coś trzeba dziś pokupować. Po prostu moje wysłowienie nie jest takie, jak ma być. Chciałabym, żeby takie było. Dobra, Jungle Roll. Mam nadzieję, że to w końcu nam się uda ugrać, tak jakbym chciała ugrać. Ogólnie widzowie, róbmy sobie challenge, że nie możemy dotykać zielonego koloru na tej mapie. Ale to nie, to nie jest aż takie trudne, widzowie, bo ja robiłam już kiedyś challenge nie dotykać zielonego koloru na tej mapie i się udało, więc mam nadzieję, widzowie, że teraz też mi się uda. Chociaż jedną grę wygramy, proszę. No muszę mieć więcej koronek niż Krystian, bo muszę go zachęcić do gry. Ogólnie, widzowie, z Krystianem gadam codziennie. I ogólnie, widzowie, zapraszam na koncert. O właśnie! Czemu ja nie powiedziałam o biletach? Widzowie, jak jeszcze nie macie biletu na koncert Paliona, no to co z was za widz? Widzowie, kupujcie bilety, bo ja ma-, bo jak ktoś jest mojego kanału, to może podpisuję, a to będę podpisywać autografy. No ale co? To jest jakieś niemożliwe. No zobaczcie, widzowie, mi się wszystko laguje. No ale trudno. Widzowie, kupujcie bilet na koncert Paliona. Na końcu odcinka pokażę wam, bo ja już kupiłam. I możliwe, że mnie tam może spotkacie. I Krystiana też spotkać, bo Krystian również też jedzie na koncert. Tak, na koncert jedzie. Sorki widzowie, ale mam reklamę. Okej, widzowie, musiałam zrobić miniaturową przerwę, bo naprawdę czasami trzeba to zrobić. Jeszcze muszę wiem o Xpik, to od razu sobie Xpik, to od razu sobie doładujemy. Ja mam Stumble Passa, więc zobaczmy. Mm, mamy kręcenie. Mam nadzieję, że jakiś fajny skin mi wypadnie. Byłoby legendarny, fajnie by było, albo epicki, żeby nie było zwykłych, bo ja mam często zwykłe.
No może być. Nie miałam tego, ale mm, tak nie jest najlepszym skinem. Takim mogłabym dropnąć. O, mam jeszcze jedną misję. Mm, dobra. Co odbierzemy? W sumie byśmy sobie za te coiny coś kupili, bo po tylu gierkach po prostu się już zmęczyłam i nie chce mi się grać. <laughs> Nie no, żartuję, widzowie. No ale w końcu trzeba coś otworzyć. Otwórzmy może sobie jedno kręcenie, tak na starcik, żeby po prostu mieć, zobaczyć jak to, jak te skiny wyglądają. No i mamy cztery do tego, ale to jest bardzo trudny skin do zdobycia. Mam nadzieję, że nam się poszczęści. No, więc tak, gramy jeszcze jedną gierkę. A co mi tam? Dopiero dziesięć minut nagrania, więc to, to jest mało. To, widzowie, jest mało. Więc widzimy się za chwilę w gierce. Dobra, widzowie, mamy losowanko. Mam nadzieję, że wypadnie nam coś fajnego. Trochę przerwam ten odcinek, bo wiecie, widzowie. Sekundy, milisekundy się liczą. Mam nadzieję, że jakaś fajna mapka. O! Może być. Humble Stumble jest taką luźną mapką. I ja po prostu chcę zdobyć koronkę, żeby Krystian y, chciał ze mną grać y, w ten Stumble Guysa, bo Krystian najczęściej jest taki, że po prostu tak po prostu nie chce mu się. Nie chce mu się ze mną grać, a po prostu to jest, mm, jak zdobędę koronkę, to będzie chciał cały czas. Mówił, gramy w Stumbla, a ja wtedy powiem, nie gramy i będzie zły. Ogólnie to są moje emotki. Ogólnie czemu ja w ogóle na tym filmie nie robiłam emotek? Dobra, jeszcze mam taką emotkę. Co zrobię? I oczywiście przechodzisz drugi raz w tym odcinku. Dobra, trzeci raz. Dobra, drugi raz w tym odcinku przechodzę bez najmniejszego problemu. Po prostu jak ja nagrywam, to się tak trochę stresuję. Ale nie stresuję się tak, tak po prostu. Tak po prostu się nie stresuję, tylko po prostu jakby mam taką większość taką, że po prostu muszę gadać, ale mam grać. No to jest trochę takie niefajne, bo chciałabym wygrywać, ale mam nadzieję, widzowie, że wy też lubicie grać w Stumble Guysa, bo na przykład, widzowie, zapraszam na grupkę, czy jaką grupkę, Boże Święty, na koncerty. Za chwilę na końcu odcinka pokażę wam e, bilety na koncerty. Naprawdę, naprawdę, naprawdę fajne są te koncerty. Ja ogólnie kupiłam normalny, ten najtańszy bilet, no ale wiecie, i tak to się liczy. Rodzice mi zrobili taki fajny prezent na urodziny i na Dzień Kobiet. W sumie to chyba nawet jest dzień na, na urodziny, bo ja ogólnie mam urodziny dwudziestego siódmego marca i niedługo będziemy świętować roklecie mojego kanału, bo prawie rok ma mój kanał. Ogólnie kanał założyłam tak w czerwcu, więc niedługo jest czerwiec, no to w końcu będziemy świętować. Lecz widzowie, ja nigdy nie świętuję różnych rzeczy takich, wiecie. Takich na przykład świąt świętuję. Ogólnie widzowie, życzę wam wszystkiego najlepszego, bo niedługo jest Wielkanoc, a wy, o widzowie, obchodzicie Wielkanoc? Możecie napisać w komentarzach, bo ja obchodzę. Chyba wszyscy obchodzą Wielkanoc.
Jeżeli ktoś nie obchodzi Wielkanocy, to możecie napisać mi w komentarzach, bo naprawdę jestem ciekawa, jaka osoba nie, nie, nie lubi Wielkanocy. I widzowie, to koniec tego odcinka. Trzymajcie się i za chwilę, widzowie, trzymajcie się. Elo. Mój drogi widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij tutaj, aby otworzyć nowy film. Witam Was i żegnam się z Wami. Pa!